Mamy piątek, a zatem długiego weekendu początek. A co to oznacza? No oczywiście, oceniam kanały widzów 27. A tym samym małe losowanko z dość sporej liczby osób, które mam tutaj ocenić. No wybór jest ogromny. Michalowniak, tak? Zatem zobaczmy cię, Michalowniak. A zatem udało się jakoś trafić bez większych problemów na twój kanał. No serio, są takie kanały, na które nieraz ciężko było mi trafić. Ale trafiliśmy i myślę, że mogę zacząć jako tako przeglądać twój kanał. Tła nie widzę, też tak trochę szkoda. Ale całkiem w awatarze masz całkiem ciekawą emotkę, widzę. No całkiem ciekawą. Bym powiedziała, zobaczmy może jeszcze na filmy, może one powiedzą mniej więcej mi, o czym jest tak twój kanał, bo widzę, że trochę tego jest, pewnie jest różnorodność jakaś. O, Brawl Stars? O, widzę, że kolejny kanał, gdzie jeszcze ten Brawl Stars jest. O, mogę... Nie, za długi. Sorki, ale ja takich długich nie przeglądam filmów, no trochę... To była przesada. Jak masz krótsze, to co by tutaj wziąć? Odcinka. Umarłem. To moja twarz ujawniona. Dobra.
No to witajcie. Dzisiaj chciałem wam pokazać moją twarz.
I gdzie ta twarz była? Bo ja jakoś nie widziałem. Oszukałeś nas. Nie fajnie, nieładnie, naprawdę nieładnie. Oni wiesz, że twoja twarz to są te rośliny. Tu coś nad osto chodzi? Co? Jaki osto chodzi?
Siemanko, tutaj Michalowniak, a dzisiaj nietypowo, ponieważ zawsze sobie kupuję Coca-Colę, ale... Nie uciekaj. Stój. Ostatnio jak sobie kupowałem Coca-Colę, to zobaczyłem tam o co chodzi. Pokażę wam z bliska. Oto on. Tak, to on. O ten pan. No i co ja chcę zrobić? Zniszczyć go.
Aha. Dlatego ten młotek był potrzebny.
No to za roboty. To za to, że dajecie Coca-Cola tych. Jak to? Celebrytów na puszkach. To za gówniany smak, to za mniej cukru, to za mniej tłuszczu. To za walonego o co chodzi.
Nie, ja chyba takich film nie powinienem puszczać. To jest ewidentnie nawoływanie do przemocy. Zaraz mi ktoś zarzuci, że ja oglądam filmy, które nawołują do przemocy. Nie. Lepiej dalej nie oglądać. Bo serio, jeszcze mi ktoś za to coś oskarży. Więc lepiej zobaczmy coś innego. Coś śpiewa Gibi? Kojarzę kanał Gibson. Może to jest ma coś wspólnego, chociaż nie wiem. Mogę zobaczyć.
Gibby. Co on śpiewa?
Aha, jakąś piosenkę puściłeś, ruszałeś tym Gibim i z tego powinien powstać jakiś materiał filmowy. W sumie piosenki samej nie kojarzę. Więc nie wiem, co to sądzić. No, ale widzę, że masz jakiś materiał z Sansgranie. Pewnie teraz by większość chciała, żebym może go i puścił. Bo widać, jako tako Sansgranie całkiem w porządku kolesiem. Też się o tym przekonałem. Chociaż serio, to niektóre dźwięki w tych filmach mogłyby być ciut lepsze, bo tak do tego nic nie miałem do niego. A mogę zobaczyć zatem. Co ty z nim zrobiłeś? Sans X Fortnite, tylko dlaczego dać tu Fortnite'a, skoro nic tu z Fortnite'a nie było? Raczej w Fortnite nie występują postacie typowo Lego. Nie wiem, ale raczej to mało realne. Co tu jeszcze jest takiego? No trochę jest. Ale beczunia na boisku XD śmieszne. Beczunia pewnie. Dobra, mogę styknąć.
Cudze chwalicie, swego nie znacie, nawet nie wiecie, co posiadacie.
Chuj ci w dupę, już więcej z wami kutasie krzywy nie grasz. Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ty chuju krzywy. Wypierdalaj, ty kurwo, będziesz tam jeszcze grać. Na tyle nie Trzymaj się na rynku zaś.
Co to miało być? Serio, nie? No, wyzywają się. Full głośności. Pokazuje coś?
Serio, coś takiego w tym śmiesznego było? Że się dzieci wyzywają, to nawet nie jest śmieszne, to aż wręcz jest przykre. Serio. Dzieci już w młodym wieku po prostu tak się odzywają. Niestety coś na ten temat wiem. I wcale nie jestem z tego dumny. A to coż, tam moją lampkę? W jakimś sensie? Może się przekonam.
Cudze chwalicie, swego nie znacie, nawet nie wiecie, co posiadacie. Dobra, więc patrzcie. Jest niby wyłączone, co nie? Jest wyłączone, jest tutaj takie kółeczko. O mój!
Aha, że niby wyłączona, a jakoś cudem włączona. Nie, to szatan. Serio, nie wiem, co o tym sądzić. No miniaturka nawet nie wiem skąd wziąłeś, ale serio wygląda nieźle do tego. Nie wiem czemu coś mnie tak trochę to rozbawiło, nie wiem czemu. Naprawdę nie wiem. Ja nie wiem, hasło YouTube'a, on mi nie wybaczy. No, może nie będę oglądał, jakoś mnie nie wiem, czy interesują jakieś hasło do YouTube'a. Coś może jeszcze z niższego weźmiemy gruntu. Może kawałek czegoś dłuższego puszczę, ale oczywiście kawałek albo Mega Hyper Strike Gone Wrong. Lukajmy zatem.
Nie.
Nie wiem, co to miało chodzić. Gdzie to był sens? Naprawdę nie wiem, gdzie tu był sens. Że ktoś jakiś ty, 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 ty się zwala z kanapy, zlatuje na podłogę, na dywan i jeszcze po nim się tarza. Zatem potrafię domyślić się, że to wszystko, co jest nagrane poza domem, jest robione jakoś telefonem, widzę, ale tak, że można tylko widzieć ten prostokącik telefoniczny, a tak to wszystko z boku nie ma tego. Szczerze nie wiem, jakbyś chciał zadawać tutaj za ocenę. Na plus na pewno idzie to, że dość różnorodna jest tematyka. No to zawsze jednak mimo wszystko plusuje. Też to, że nawet ten filmik mimo wszystko trochę mnie rozbawił. Troszkę, ale zawsze coś. A to też czasami plusuje. Chociaż niektóre... Serio, nie wiem, gdzie był w nich jakiś sens. Plus filmik z nawoływaniem do przemocy. No ktoś by powiedział, że to nawoływanie do przemocy, jakby ktoś się czegoś doszukiwał. Tam nic nie mówię. Niszczenie puszki z kolą. Tam w ogóle puszki. Co tam dziwnego? Ale są tacy, którzy się przyczepią nawet do czegoś takiego główienka, takiego brzydkiego, że tak powiem.
Więc serio nie wiem, jakby teraz dobrze to ocenić ten kanał. Bo on ma... Kurde, no nie mogę się wysłowić, nawet nie wiem, co powiedzieć. Serio. Mam wielki dylemat, jaką tu ocenę dać. Ale coś muszę. No, intro właśnie domyślam się, że ono tu było, więc ono nie było złe. O, bym zapomniał, ono też całkiem się dobrze propsuje. Kto tak by tu cię ocenić? Kurde bele. Zaczyna być to coraz trudniejsze to ocenianie jednak. Ale myślę 4,65 gwiazdki zostawiam tutaj. No, jak coś się wymyśliło, co jakoś to się oceniło. Zatem ja się teraz z wami żegnam. Do zobaczenia już jutro w Q&A. 7 czynię w przyszłości odcinku, już trzecim. No i na razie, moi kochani.